Czas emigracji ze Związku Radzieckiego do Izraela. Mosze na lotnisku, kontrolowany przez celnika, otwiera walizkę, a w niej złote popiersie Lenina. A co to? Nie co to, nie co to, tylko kto to? To towarzysz Lenin, geniusz, największy myśliciel, wynalazca najlepszego systemu politycznego na świecie. <laughs> Uśmiechnął się celnik, dobra, dobra, i przepuścił. A na lotnisku w Jerozolimie podobna sytuacja. Co to? Pyta celnik, wskazując na popiersie. Nie co to, nie co to, tylko kto to? To wszawy komunista. Jak tylko dojadę do domu, to go postawię w kiblu. <laughs> Uśmiechnął się celnik i również przepuścił. Natomiast w domu wnuczek. Dziadek, dziadek, a kto to? Nie kto to, wnusiu, tylko co to? To 5 kilo szczerego złota.